Zadanie szóste z serii pewniaków maturalnych jest to zadanie zamknięte za jeden punkt. Wykresy funkcji liniowych f od x i g od x są równoległe wówczas. Zadanie polega na wyznaczeniu wartości tej niewiadomej dodatkowej, która jest tutaj wrzucona do tych funkcji liniowych, czyli m-ki. Żeby to zrobić, najpierw musimy zastosować warunek równoległości prostych, ponieważ wykresami funkcji liniowych są proste, a my mamy tutaj w tym zadaniu informację, że będą one do siebie równoległe. Zajrzyjmy więc na moment do tablic. Tutaj na samym dole strony piątej w kropeczce para prostych mamy informację, że dwie proste o równaniach kierunkowych są równoległe, gdy A1 równe jest A2. Zabieramy ten warunek ze sobą i teraz musimy rozszyfrować, jak ta informacja ma się do naszego zadania. Dowiedzieliśmy się, że współczynniki kierunkowe obydwu prostych muszą być takie same. Współczynniki kierunkowe przy funkcji liniowej to jest to, co stoi przy x. A więc w funkcji f od x odszukujemy współczynnik a1, który wynosi 3 minus 2m, ponieważ cały ten nawias stoi przy x. Natomiast w funkcji g od x przy x stoi nawias m kwadrat plus m plus 5, a więc to będzie nasze a2. Podstawiamy sobie teraz zamiast a1 3 odjąć 2m, zamiast a2 m kwadrat plus m plus 5 i rozwiązujemy otrzymane równanie. Jest to równanie drugiego stopnia. Żeby takie rozwiązać, wszystko wrzucamy sobie na jedną stronę i przyrównujemy do zera. Mam więc m kwadrat plus 3m dodać 2 równe 0. Równanie kwadratowe, nie jest to żadne szczególne równanie kwadratowe, więc rozwiążemy je po prostu deltą. Wzór na deltę to będzie b kwadrat minus 4ac. Rozpiszę sobie współczynniki. A to jest to, co stoi przy m kwadrat, czyli u nas 1, b to to, co stoi przy samym m, czyli u nas 3 oraz c, które jest wyrazem wolnym, więc u nas jest to dwójka. Delta będzie więc równa 3 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 2, co daje nam 9, odjąć 8. Delta jest więc równa 1. Pierwiastek z delty również jest jedynką. Wyznaczamy sobie m1 na 2 z wzoru minus b plus minus pierwiastek z delty przez 2a minus b, tak więc minus 3 plus minus pierwiastek z delty, czyli 1 i przez 2a, 2 razy 1 to jest 2.
Jedno działanie rozwiązuję z plusem, drugie z minusem. Minus 3 plus 1 daje nam minus 2, minus 2 na 2 daje minus 1. I drugie działanie minus 3 minus 1 to jest minus 4 na 2, co daje minus 2. Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu będzie więc odpowiedź B.